Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak ukrywać i ponownie wyświetlać aplikacje na iPhone E lub iPadzie w iOS osiemnaście. Jest to bardzo proste. Załóżmy, że na przykład aplikacja Netflix nie ma się pojawiać na ekranie głównym, chcemy ją ukryć, żeby nikt jej nie widział. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Trzymamy aplikację, a następnie klikamy Usuń aplikację, a potem wybieramy opcję Usuń z ekranu głównego, druga opcja. Jak widać, aplikacja zniknie z ekranu głównego i nie będzie widoczna. Aby ponownie wyświetlić aplikację, wystarczy przesunąć palcem na sam koniec w prawo, aż dotrzemy do biblioteki aplikacji, a następnie szukamy aplikacji Netflix, która będzie tam widoczna. Klikamy na nią, trzymamy przytrzymaną i wybieramy Dodaj do ekranu głównego. Teraz aplikacja zostanie dodana z powrotem i możemy umieścić ją w dowolnym miejscu na ekranie głównym. To wszystko. Do zobaczenia, dziękuję.